Cześć, siema, witam Was tu Szalony Kolekcjoner. Poprzednio pokazywałem Wam komplet mistrzów obrony. E, powoli zaczynam sobie układać te karty. Kolejnym kompletem, który trafiliśmy, jest komplet e, trenerów. Trenerów, trenerów, e, trenerów, e, którzy są w zasadzie numerowani normalnie, nie są to jakieś karty wyjątkowe, a szkoda, bo karty takie na pewno miałyby większą wartość. Mamy komplet szesnastu trenerów T-Mobile Ekstraklasy dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Wiadomo, że niektórzy z tych trenerów niestety nie odpowiadają w tej chwili już stanowi faktycznemu, jaki, jaki jest, bo część z nich zrezygnowała, została zmieniona, zamieniona. Także w każdym razie mamy komplet trenerów wydanych przez Panini i to jest tak. Robert Podliński, Podoliński, przepraszam bardzo panie Robercie, e, Cracovia, G K S Bełchatów i to jest e, Kamil Kieres, albo Kieres, jak to woli, Łęczna, Górnik Łęczna i to jest Juri Szatałow, Józef Dankowski, Górnik Zabrze i tutaj mamy go w powtórce nawet. Maoho, Michał Probierz, Jagiellonia, <laughs> charakterystyczny facio w sztukach dwóch. Mamy Tarasiewicza, Rycza, Ryszarda, Richardo chciałem powiedzieć, <laughs> Ryszard Tarasiewicz, Korona Kielce. Mamy tutaj Chrobaka, Krzysztofa Chrobaka. <laughs> Jeszcze mamy Krzysztofa Chrobaka z Lecha Poznań. Mamy tutaj Mahado, Joha, Joachim, chyba tak, Mahado i to jest trener Lechii. Ben Berg, przepraszam, ojeju. Już, już będzie dobrze, po prostu zaschło mi w gardle. Henryk Berg, Legia Warszawa, Piast Gliwice i to jest Garcia, Angel Garcia, Leszek Ojrzyński, tak? Chyba tak. Podbeskidzie, Dariusz Wdowczyk, Pogoń Szczecin, Jan Kocian i to jest Ruch Chorzów. Mamy tutaj Tadeusza Pawłowskiego w sztukach dwóch z W K S-u. Mamy tutaj Franka Smudę, Franek Smuda, jak wiecie, czyni cuda, Wisła Kraków i na koniec, no nie, no kurde nie, no to jest jedyne nazwisko, którego za cholerę nie mogę, nie mogę rozszyfrować. George, George, ach, da, bo, bo, powtórzcie, poprawcie, nie wiem, zróbcie co chcecie. Mamy komplet trenerów. Zabierzemy się teraz za karty bazowe, zobaczymy jak to tam wygląda. Ulubieńców niestety nie mamy jeszcze w komplecie. Kluczowych mamy tylko pięciu, w tym jednego na powtórce, więc brakuje nam jeszcze ho, ho, ho. O to mistrzach nic nie mówię, bo to jest odległa przestrzeń, w zasadzie nie widzę jeszcze tego. Dzięki za oglądanie tego krótkiego filmu. Zapraszam na kolejne, gdzie podsumujemy sobie cały box, zobaczymy, czy trafiliśmy jakąś drużynkę w komplecie. Pozdrawiam Was serdecznie, Szalony Kolekcjoner, cześć!